Aj waj, jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l. Pamiętajcie, to koszerny interes.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Ekspert amator pisze: witam, powoli zbliża się dzień zwycięstwa w konflikcie Ukrainy i Rosji. Ale kto wygrał, a kto przegrał ten konflikt? No panie, stawia pan pytanie, a w tym pytaniu jest błędna teza. Dlatego pan ma problem z udzieleniem odpowiedzi na to pytanie. To nie jest wojna Ukrainy i Rosji, bo gdyby Rosja wojowała tylko z Ukrainą, to już z Ukrainy nie zostałaby mokra plama. Rosja wojowała nie na terenie Ukrainy z całym Sojuszem Północnoatlantyckim i dlatego ta wojna była dla Rosji taka trudna. Czy jest nadal, bo przecież się jeszcze nie zakończyła. Więc właśnie nikt nie wygrał, ani nikt nie... A czy Ukraina to z całą pewnością tę wojnę przegrała? No to chyba jasne jest. Ale czytam dalej to pytanie. Bo na pewno przy tak wielkich stratach terytorialnych, materialnych zwycięzcą nie została Ukraina. No oczywiście, że nie. Tym bardziej, że najbardziej prawdopodobnym zakończeniem tej wojny, czy przerwaniem tej wojny będzie zamrożenie konfliktu. To znaczy Ukraina utraci co najmniej dwadzieścia, być może nawet dwadzieścia pięć procent terytorium. To będzie zależało od tego, jak długo będą trwały rokowania. No i, i tak. Więc Ukraina na pewno jest przegrana, to już widać. Nawet nie uczestniczy w rozmowach, tylko dowie się z gazet, co tam w jej, w jej sprawie postanowiono. Oraz, tu czytam dalej, oraz co dalej z Wołodymyrem Zełenskim, prezydentem Ukrainy. No więc kadencja prezydenta Zełenskiego upłynęła w maju ubiegłego roku i nie bardzo wiadomo, na jakiej zasadzie on w tej chwili jest, pełni obowiązki prezydenta. Bo o ile, ale to ja się mogę mylić, ale wydaje mi się, że żadnej takiej decyzji Najwyższej Rady Ukrainy nie było. No bo to by była sprzeczna w ogóle ze wszystkim. No, pre, prezydent nie może być, że tak powiem, wybrany decyzją Rady Najwyższej, skoro konstytucja mówi, że jest wybrany w powszechnym głosowaniu. Moim zdaniem prezydent Zełenski, o ile w ogóle będzie kandydował w tych wyborach, co do których i prezydent Trump, i prezydent Putin doszli do zgodnego wniosku, że muszą się odbyć na Ukrainie, żeby było wiadomo, kto właściwie z kim tam ustalać rozmaite rzeczy, to trzeba to wyjaśnić. No i prawdopodobnie prezydent Zełenski, o ile jeszcze, o ile by kandydował, no to by przegrał te wybory. Nie wiem, kto by wygrał, czy Witalij Kliczko, czy ktoś inny, ale wydaje mi się, że nie on. I drugie pytanie. Po co wymyślono służbę taką jak policja? Do tego, by chronić bogatych przed biednymi, czy do tego, by chronić biednych przed bogatymi? Bo osoby bogate często unikają odpowiedzialności z niezrozumiałych powodów. Natomiast osoby biedne za, tym, za ten sam czyn otrzymują najwyższe możliwe kary. No nie, policja została wymyślona nie po to, żeby <laughs> chronić bogatych przed biednymi, ani biednych przed bogatymi, tylko po to, żeby wszystkich chronić przed przestępcami, przed złodziejami, bandytami, gwałcicielami i tak dalej. Co prawda policja w niewielkim stopniu zapobiega tym przestępstwom, ale jak już przestępstwo zostanie popełnione, no to ona tych przestępców tropi i w, często z powodzeniem i oddaje ich w ręce sprawiedliwości. No a to potem no, niestety w niezawisłych sądach <laughs> no, no, nie, siedzą dobre panie i to <laughs> rozmaicie z tym bywa. Ale to nie policja jest temu winna, tylko pewne zabobony, jakie się w społeczeństwie rozpowszechniły. Na przykład, że trzeba wyeliminować z systemu prawnego karę śmierci. W związku z tym, co u nas się stało? No u nas został utworzony obóz koncentracyjny w Gostyninie dla takich przestępców, którzy wyrok odbyli, karę orzeczoną w wyroku, ale no, siedzą tam <laughs> nadal, pozbawieni są wolności. No to dokładnie tak, jak to Hitler robił, żeby chronić państwo przed niepożądanymi osobnikami. Tylko to też ich trzymał w obozach koncentracyjnych. No i to u nas... To, ale to nie policja jest temu winna. Mimoza. Dzień dobry. Kto zdaniem pana zasługuje na podium głupoty w waginecie obywatela Tuska Donalda? Pokusi się pan o stworzenie takiego zestawienia? No to Niewątpliwie na tym podium to by się znalazły waginessy z waginetu obywatela Tuska Donalda. Jeszcze tak się waham, kto by najwyższe miejsce na tym podium zajął, ale tam ex aequo, ex aequo dwie waginessy bym tego, wielce czcigodną Katarzynę Kotulę i nie mniej wielce czcigodną Nowacką Barbarę. Ale to jeszcze się waham tutaj, jeśli chodzi o pierwszeństwo. Punk trzydzieści trzy tysiące dziewięćset. Jako pierwszorzędny strateg, negocjator i rozjemca, jakie warunki pokoju w konflikcie Rosji z Ukrainą uznałby pan obecnie za uczciwie, uczciwe i rozsądne z perspektywy Rosji, Ukrainy i ewentualnie Polski? Dziękuję za lata edukacji w obszarze zdrowego rozsądku i realizmu. Bo bardzo trudno jest teraz, bo tu, wie pan, wszystko zależy od tego, co się rozumie przez uczciwe. Na czym polega wojna? Na czym polega wojna? Na tym, między innymi na tym, że jeżeli jedno państwo nie zdołało narzucić swojej woli, czy przekonać do swoich pomysłów innego państwa w drodze perswazji, no to podejmuje próbę narzucenia swojej woli siłą. No i w tej chwili mamy do czynienia z taką sytuacją, że Rosja, która, której się wydawało w pierwszej chwili optymistycznie, że uda się blitzkrieg przeprowadzić na Ukrainie z marszu, ale nie wzięła pod uwagę, wywiad rosyjski tutaj się nie popisał, bo nie wziął pod uwagę, w ogóle chyba nie zdawał sobie sprawy z tego, że Amerykanie i Anglicy uzbroili od dwa tysiące czternastego roku, uzbroili Ukrainę po zęby i yy, nawet wyszkolili część ukraińskiego wojska, które prawdopodobnie w większości wyginęło już w tej wojnie. No i proszę Państwa, natychmiast jak się okazało, że blitzkrieg się nie udał, no bo się nie udał, to każdy widział, to ruscy szachiści natychmiast zmienili cele wojenne.
Takie wykonali natarcie z ograniczonym celem. Jakim celem? Wyrąbanie sobie lądowego korytarza do Krymu. Lądowego połączenia Rosji z Krymem, którego pierwotnie nie było. To w tym celu zajęli cztery obwody. Doniecki, Ługański, znaczy Ługański, Doniecki, Zaporoski i Chersoński. I w ten sposób uzyskali lądowe połączenie z Krymem. Te terytorium tych obwodów włączyli do Federacji Rosyjskiej. Więc myślę, że ten cel wojenny ograniczony rosyjski został osiągnięty. Więc jeżeli wojna ma się zakończyć, to trzeba to uznać po prostu, przyjąć do wiadomości tę rzeczywistość. Bo inaczej wojna się nie zakończy, tylko będzie się ciągnęła i to przez lata, bo obawiam się, że Ukraina nie, a Ukraina nie ma już rezerw ludzkich. Przypomnę, z czterdziestu pięciu milionów obywateli, jakie liczyła Ukraina przed rozpoczęciem wojny, zostało tam około dwudziestu pięciu i to nie dlatego, że ci obywatele wyginęli, o, tam z milion osób to wyginęło, ale reszta uciekła po prostu i to nie uciekli ludzie starzy, tylko młodzi. Uciekli ludzie młodzi, więc Ukraina stoi w obliczu nawet załamania się zastępowalności pokoleń. W związku z tym Ukraina nie jest w stanie kontynuować wojny no, przez miesiące najbliższe, to jeszcze tam przy wsparciu Ameryki i Zachodu, ale przez lata to z całą pewnością nie jest w stanie. Z całą pewnością nie jest w stanie. W związku z tym podstawą takiego uczciwego, uczciwego i rozsądnego z perspektywy Rosji i Ukrainy byłoby uznanie, przyjęcie do wiadomości tego, co się w wyniku wojny stało. Ukraina oczywiście będzie rozżalona bardzo, ale to z punktu widzenia polskiego to jest nawet korzystne. Z pewnego punktu widzenia, tak po chamsku trzeba powiedzieć, że z punktu widzenia Polski zachowanie Ukrainy, takiej nawet kadłubowej, ale ziejącej nienawiścią do Rosji, to jest dobre. Oczywiście nie przy takim podejściu, jakie w tej chwili polskie władze do Ukrainy, takim służalczym podejściu, nadskakującym, tylko przy zręczniejszym podejściu do Ukrainy Polska mogłaby uzyskać taką sytuację, że nawet istnienie, ale, a przynajmniej położenie Ukrainy, sytuacja polityczna Ukrainy zależałaby od polskiej życzliwości, o którą Ukraina musiałaby zabiegać. No ale to nie przy tych tam <laughs> umiłowanych przywódcach, bo oni zdaje się nie są w stanie tutaj z taką finezją postępować. Wprawdzie książę małżonek został przez pana Tomasza Różę, nowego ambasadora amerykańskiego w Warszawie, uznany za geniusza. No ale to raczej świadczy o takim respektowaniu przez pana Różę korzeni pierwszorzędnych niż o takim rozeznaniu, dlatego że nie został jeszcze wynaleziony aparat fotograficzny, który byłby w stanie uchwycić jakieś takie wybitne osiągnięcia księcia małżonka w dziedzinie polityki międzynarodowej. Oczywiście z wyjątkiem wiązania krawatów, bo tutaj książę małżonek to rzeczywiście ociera się o genialność. Ociera się o genialność, ale w innych sprawach to już niekoniecznie. Więc myślę, że w tym kierunku właśnie zamrożenia konfliktu sprawy zmierzają. Także nie musimy, to bez naszego udziału się stanie. Jak potem potrafimy to wykorzystać, a to jest całkiem inna sprawa. Pani Joanna Dziurska pisze tak. Panie Stanisławie, czy to prawda, że zawsze ma rację ten, kto zapłaci najwięcej? A skąd pani przyszedł do głowy taki pomysł? To jest nawet podejście niezgodne z zasadami demokracji, bo w demokracji im większa liczba, ale niekoniecznie pieniędzy, tylko ludzi głosujących, tym słuszniejsza racja. Więc nie to, kto zapłaci najwięcej, chyba że liczymy to w walucie głosów wyborczych. No to wtedy, wtedy tak, wtedy pani pogląd jest uzasadniony, ale tylko wtedy. Tylko wtedy. Ale czytam dalej. Jeśli tak, to kto najwięcej dał zapłacić, podarował naszej elitce infantylno-agenturalnej, że zmierzamy w kierunku bagna, w jakim były Węgry przed wynalezieniem Viktora Orbana. Pozdrawiam ciepło w te coraz już chłodniejsze dni, wierna słuchaczka z największego <laughs> miasta Ukrainy, jakim jest Wrocław. O, to ciekawe, jeszcze się z taką definicją Wrocławia nie zetknąłem, ale coś musi być na rzeczy. Proszę pani, to my nie zmierzamy w kierunku bagna. My w bagnie już jesteśmy. My w bagnie już jesteśmy. Niestety za sprawą tej elitki infantylno-agenturalnej, jak pani pisze. My w bagnie już tkwimy.
I po szyję, zdaje się, tkwimy w bagnie. I co gorsza, to nasze społeczeństwo w zdecydowanej większości jest z tego zadowolone. Wcale nie <laughs> zamierza się z tego bagna wydobywać. Nawet gdyby to było możliwe. To jest największa tragedia. Nie chcę nika. Dzień dobry. Bardzo proszę o skonkretyzowanie, kogo, jaką grupę funkcjonariuszy ma pan na myśli, mówiąc stare kiejkuty. Skąd im nogi wyrosły? No to wywiad wojskowy, dawny komunistyczny wywiad wojskowy, który u progu transformacji ustrojowej się przepoczwarzył w wojskowe służby informacyjne. Przypomnę, że o ile Służba Bezpieczeństwa została poddana weryfikacji u progu transformacji ustrojowej, to wywiad wojskowy przeszedł transformację w szyku zwartym i przez szesnaście lat w wolnej Polsce, w wolnej Polsce funkcjonował sobie jak gdyby nigdy nic. To są właśnie stare kiejkuty. Potem wypączkowały z nich, jak to minister Macierewicz, Antoni Macierewicz je tam zlikwidował W S I, to wypączkowały, no nie zlikwidował, tylko wypączkowały dwa takie, jak z tej y, stułbi, jamochłona jakiegoś. Wypączkowały dwie takie watachy bezpieczniackie, służba kontrwywiadu wojskowego i służba wywiadu wojskowego. Ale to jest W S I w dalszym ciągu, także nie miejmy żadnych złudzeń. Pan Adam Leszczyński. Witam serdecznie, panie Stanisławie. Ostatnio odnoszę wrażenie, że trochę ucichło w mediach głównego nurtu o hucznie powołanych komisjach wizowych, kopertowych oraz innych, które miały przybliżyć nas do prawdy. Czy nie ma pan wrażenia, że chodziło głównie o posadzenie na stołkach swoich popleczników? Bo przecież do dziś nie wiemy na przykład, czy w aferze wizowej chodzi o to, że politycy, czy politycy zarabiali nielegalnie kasę, czy o to, że emigranci przez granicę nielegalnie przeszli. Jakie pan ma zdanie na ten temat? Pozdrawiam serdecznie, życzę dużo zdrowia. No, w aferze wizowej chodzi o to, że ci imigranci przez granicę przechodzili legalnie na podstawie wiz, a, a o, politycy zarabiali kasę, ale to chyba nie wszyscy. Natomiast rzeczywiście mam takie wrażenie, jak i pan, panie Adamie, że no, w tych komisjach sejmowych wcale nie chodzi o ustalenie prawdy.
Mamy do czynienia, mieliśmy do czynienia już z wieloma komisjami sejmowymi, na przykład komisji w sprawie afery Rywina, później komisji w sprawie afery Amber Gold i tak dalej. No a teraz aż cztery komisje. Tu nie chodzi o ustalenie jakiejś prawdy, bo gdyby od, od ustalania prawdy w sensie procesowym, no to jest prokuratura i są sądy. To nie trzeba tutaj żadnych takich nadzwyczajnych, bo to jeżeli komisje sejmowe się tutaj powołuje i to w takiej masie aż cztery do wyjaśnienia spraw, które normalnie powinny być wyjaśniane przez prokuraturę, no to jest to wotum nieufności wobec kogo? <laughs> Wobec ministra Bodnara z czarnym podniebieniem. No w ogóle to obywatel Tusk Donald i jego waginet się pogrąża w jakiejś schizofrenii paranoidalnej. No bo z jednej strony niby fundamentem tego waginetu odwetowców jest pan Adam Bodnar, ale z drugiej strony te komisje, gdyby to chodziło naprawdę, to gdyby to wszystko było naprawdę, no to by stanowiły wotum nieufności przede wszystkim wobec niego i pana Dariusza Korneluka, który myśli, że jest prokuratorem krajowym. Tymczasem nie. Chodzi o to, przypomnę, że jak tu przy okazji się wydało, że ta komisja do spraw Pegasusa wielce czcigodnej pani Sroki to kosztuje miesięcznie dwieście tysięcy złotych. No to za darmo tego nie robią. Peter Jabłonowski. Krynico mądrości, latarnio racjonalizmu, przewodniku zbłądzonych, podmuchu, który wyrzuca dzieci wiatru i kurzu, w nawiasie tumany. Proszę wskaż drogę niczym towarzysz sekretarz Wiesław. Co do pytania, to proszę o odpowiedź, czy mógłby pan wrócić do czytania fragmentów poezji. No jak pan mnie tak tu skomplementował takimi wykwintnymi komplementami, to muszę to rozważyć. Ale czytam dalej. Po lekturze jak czekista z czekistą chciałbym usłyszeć pana czytającego wiersze. Poza tym, czy mógłby pan wydać jako książkę zestawienie poezji, którą pan poleca? A propos wstępu, więc skanduję Stanisław, Stanisław. No dziękuję bardzo jeszcze za to skandowanie, proszę pana.
Chwalebnie, dobrze o panu świadczy, że pan w tym skandowaniu powstrzymał się przed drugim członem tego hasła Stanisław Polskę zbaw, bo ono jest zarezerwowane dla pana Jarosława Kaczyńskiego, naszego umiłowanego naczelnika państwa. Ale no, wie pan, to by wymagało ode mnie pewnego tutaj, no bo co to za tą książkę pisać jak z katalogiem poezji, to nie, to już raczej antologię opracować, ale to by wymagało trochę pracy, a ja nie bardzo mam czas, bo w tej chwili z panem Jarosławem Kornasiem przygotowujemy książkę o prezydentach. Już jesteśmy prawie w połowie, nie prawie, tylko w połowie, bo teraz będziemy o prezydencie Kaczyńskim i prezydencie Komorowskim, no i prezydent, o prezydentu Dudu <laughs> chcę książkę. Więc na razie pracujemy z kolegą Jarosławem Kornasiem nad tą książką, więc, ale pomyślę i o tym. I tym, tą obietnicą kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capital book kropka p l.